Spacer wśród wspomnień to cykl wywiadów z mieszkańcami gminy Siechnice. Robimy wywiady z mieszkańcami Siechnic i wszystkich pięknych miejsc w okolicy. Rozmawiamy, wspominamy, czasem przenosimy się w czasie, śmiejemy się i wzruszamy, a nade wszystko zachowujemy cenne chwile. Projekt współfinansowany przez Narodowy Instytut Wolności ze środków Programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Rozmowa z panią Władysławą.
Dzień dobry. Chciałabym Cię, Władziu, serdecznie powitać na rozmowie w ramach projektu Spacer wśród wspomnień. Chciałabym porozmawiać z Tobą o wspomnieniach Twoich związanych z gminą Siechnice, więc zamieniam się w słuchy. Może najpierw,
Dzień dobry, odpowiem. Miło mi, Ludmiło, z Tobą porozmawiać.
że zadam pierwsze pytanie, od jak dawna mieszkasz w Siechnicach i czy, czy tutaj się urodziłaś, czy jesteś przyjezdną siechniczanką i od kiedy?
Przyjechałam z Międzylesia, z Kresów na Ukrainie, bo długo żyję i jest, i przyjechałam do Siechnic, do gminy Święta Katarzyna pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku.
No, jakie są Twoje pierwsze wspomnienia i w ogóle pi- pierwsze kroki tutaj w Siechnicach? Je, czy przyjechałaś tutaj za miłością, czy za pracą?
Dowiedziałam się od koleżanki, że tutaj na, na miejsce jej, bo musi wrócić do Ząbkowic, bo narzeczony będzie, zmieni zdanie i się nie ożeni z, z tą koleżanką, więc zaprosiła mnie w niedzielę, żeby przyjechać do, do Siechnic autobusem no, sto jeden z Książa i piętnaście minut i czekałam na przystanku w Siechnicach.
Tak jak rozumiem, koleżanka zaproponowała ci miejsce pracy po sobie, tak?
Po sobie.
Mhm.
I poszłyśmy do kierowniczki <clears throat> pani Rakowskiej, do mieszkania, to było w niedzielę i rzeczywiście polubownie od razu napisała, że do, proszę o przyjęcie do przedszkola przy Zootechnicznym Zakładzie Doświadczalnym Czechnica w Siechnicach. I rzeczywiście w poniedziałek pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku rozpoczęłam pracę w przedszkolu.
A, czyli akurat zaczęłaś pracę od dnia prima aprilis. Tak. Jak długo trwała ta praca w przedszkolu i jak, jak ją wspominasz?
Cudownie wspominam. Okazuje się, że dzieci, byłam przygotowana do, do, do pracy z dziećmi. No i dzieci polubiły mnie, nieskromnie mówiąc. I walczyły pierwszego września. Rodzice na przykład prosili, że, żeby umieścić dziecko w gładzi grupie.
No ja, ja wcale się nie dziwię <laughs> temu.
Nieskromnie mówiąc.
No więc
I trzydzieści, trzydzieści lat przepracowałam. Jak pierwszy zawał mój mąż dostał, to przypomniałam sobie, że po trzydziestu latach pracy jako nauczyciel przedszkola mam prawo przejść na emeryturę. Przeszłam jeszcze siedem lat już po naliczeniu emerytury. Jeszcze pracowałam z dziećmi sześciolatkami w swoim przedszkolu.
a powiedz mi, jakie stanowiska tam pełniłaś? Czy jako nauczyciel, tak?
Jako nauczyciel przedszkola, a potem już awansowałam po tych reorganizacjach, to jako dyrektor przedszkola, bo to wprowadzili w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym chyba roku. Te zmiany nastąpiły, no i należało podwyższyć studia na magisterskie.
Może opowiedz coś, jak, jak wyglądały Siechnice w tych latach sześćdziesiątych.
W tamtym wieku.
<clears throat> Tak, w ubiegłym wieku, tak.
Szłam na spacer w niedzielę, nie mogłam się przyzwyczaić. Ponurej nie znałam nikogo. Poszłam na spacer w białej bluzeczce, w ciemnych jakichś spodniach i szpileczkach, bo musiałam podwyższyć się, bo jestem panią nauczycielem przedszkola w Siechnicach. Poszłam na spacer i wszyscy mnie mijali i uśmiechali się, ale życzliwie. Nie rozumiałam, pomyślałam, że sympatyczni ludzie, jak się do mnie uśmiechają. Ale potem, jak po powrocie ze spaceru nad Oławką, moja bluzeczka wyglądała w kropki czarne, a to była z kominów elektrociepłowni sadza leciała i rzeczywiście ta bluzeczka była w kropki czarne.
No to, no to takie wspomnienie. I tak, jak długo to kopciło, myślę, że, że tak, że tak dużo, dużo może nie, może
Zgłosiłam, nawiązałam kontakt ze szkołą, bo to młodzi wtedy, personel, nauczyciele był młodzież to była i wyciągnęli, zapraszali mnie do, na, na potańcówki i Mieć, Mieczysław Dobrzański był kierownikiem szkoły i tak się młodzi spotykaliśmy się, wymienialiśmy sobie i tak pomału przyzwyczajałam się do środowiska nauczycielskiego i spędziłam, od razu zaakceptowali mnie i rzeczywiście uczestniczyłam w różnych zebraniach, no i między innymi w, w potańcówkach ta, ta młodzież po dwadzieścia parę lat, wszyscy nauczyciele mają, niektórzy już nie żyją, a, ale pamiętam te wszystkie i zaakceptowali mnie i tak wciągnęli do spotkań.
tak spotkania, a czy no, pierwsze randki w Siechnicach? Czy to były w Siechnicach? <laughs> Tak, tak.
Tak, i to było w Siechnicach.
Po tych potańcówkach.
Tak, i okazuje się, że syn głównego księgowego w Zootechnicznym Zakładzie Doświadczalnym przysiadł się w niedzielę po południu na, na moim kocu, opalałam się.
I tak się zaczęło.
Aha, i trwało, i czy jeszcze trwa?
Tak. Trwało czterdzieści cztery lata, bo śmierć nastąpiła drugi zawód. Męża pochowałam, ale w tym czasie odchowaliśmy dwoje dzieci, rok po roku, także skończyły studia i rzeczywiście ja też skończyłam zaocznie studia w Krakowie. Okazuje się, że to jest opowiadanie na przyszłość, jak chciałam uzyskać studia pedagogiczne, studia i pogłębiłam te wiadomości i moje dzieci też ukończyły Politechnikę akurat. A mąż dostał piątego roku na matematyce, wzięliśmy ślub, no i rok po roku urodziłam syna i córkę i skończyli studia na Politechnice Wrocławskiej, kierunek programiści.
Czy, czyli wraz z potomkami, miłością Siechnice stawały się piękniejsze. Co zauroczyło cię tak najbardziej, no, oprócz miłości, oprócz to twoje miejsce na ziemi?
Tak, bo wciągnięto mnie jest do pracy i wciągnięto do życia społecznego. I zostałam
Czy, czy czujesz się spełnioną osobą?
tak. I udało mi się zrealizować trzy marzenia, które nie przypuszczałam, że, że spełnię. I mam następne trzy marzenia, które do, do śmierci może mi się uda.
Może, może powiedz o tych trzech spełnionych i o tych, o których marzysz.
Pierwsze to wybudowanie tego przedszkola składowego, składkowego, dzięki przekonaniu i oświaty. Pan Markowski był specjalistą od oświaty w gminie Świętej Katarzynie i udało się przekonać i wybudowanie tego przedszkola. Za rok będzie czterdziestolecie wybudowania tego przedszkola.
A drugie marzenie spełnione?
A drugie marzenie, walczyłam również z innymi radnymi, uzyskanie praw miejskich w Siechnicach.
Ojej, czyli masz bardzo duży wkład W powstanie miasta Siechnice.
Tak, a naturalnie. A trzecie, a, a, a trzecie wspomnienie, marzenie zapomniałam.
To może, <laughs> to bardzo oczywiście, a te, a te, które chcesz zrealizować, jeszcze może coś osobistego.
Przy okazji przypomnę sobie. A teraz tak, tak. Utworzenie domu dziennego pobytu dla seniorów w Siechnicach. I to już mam do, do dokumenty, gdzie przeanalizowałam z, z, z panem Milanem Uszakiem i zgodził się pisemnie, odpowiedział zastępca Mariusz Rożnowicz, że, że rzeczywiście to jest racja i mają działkę i już się dzieje, i już się dzieje.
Piękne. Piękne. Piękne marzenie.
Tak, i to się,
Wspieram, jako seniorka wspieram.
tak, i, i, i rzeczywiście dowiemy się na, na spotkaniu pan i burmistrz, pan Milan Uszak na,
Pięknie. A takie os-, przy-, przepraszam, a takie os-, osobiste, osobiste marzenie, jakie masz?
a budowa miałam osobiste, ale przyjaciel zmarł, a mieliśmy plany i doszłam do, do wniosku, że takie miłe wspomnienia mam i niech zostaną moimi wspomnieniami.
Tak, tak.
I cieszę się, że aha, i trzecie, przypomniałam sobie marzenie, że udało mi się zrealizować, utworzyć aktywnych seniorów. Tutaj przyszłam do Centrum Kultury, pani Anna Łepecka zgodziła się i tutaj opisane jest w kronice, jak koncepcję przedstawiłam, co ten działa klub, ale w innej formie. Brakowało mi tego ruchu, ćwiczeń zdrowotnych i pogadanek, spotkań z specjalistami i to właśnie przedstawiłam i pani dyrektor Anna Łepecka wyraziła zgodę i wspierała. Dziękujemy, że, że dalej funkcjonujemy.
No i, i ja, i ja również przy okazji dziękuję Tobie, bo od niedawna jestem też członkiem tego klubu Aktywny Senior, tak, także, także dziękuję, podziwiam Twoją aktywność.
A cieszę.
No i a może jeszcze coś takiego, tak?
I drugie marzenie, i trzy marzenia mam, wymieniłam w Domu Kultury dla Seniorów w Siechnicach i również ławeczka dla polskiej babci i dla polskiego dziadka.
Piękna, piękna, jestem, jestem zachwycona.
I, i, i poproszę po wyborach, proszę o pomoc w założeniu fundacji, bo to sobie wyobrażam, że że, że tak, bo, bo rzeczywiście to uzgodnione i rzeczywiście żadnego nie mamy pomnika.
Zgłaszam się do pomocy. Już tak.
Jak pomnik Mariusz Rożnowicz odpowiedział, spróbujmy w Siechnicach wybudować cywilne pomniki.
Tak.
O, i to w podziękowaniu dla babci polskiej i dla dziadka polskiego.
Więc no bardzo, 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 bardzo y, są y, twoje wspomnienia takie y, aktywne, <laughs> że się tak wyrażę.
I
Y, no i a może coś o, o twojej, twojej aparycji, śpiewaniu, y, szpileczkach, strojach, co lubisz, tak.
e, tak, o, o kantacie też śpiewamy od śmierci męża. Po, koleżanki namówiły mnie i, i rzeczywiście od tego czasu, a to już minęło dwanaście lat od śmierci męża, i to śpiewam w kantacie. I teraz powiat wrocławski, okazuje się, że, że przez Basię Kosterską słynne występujemy w październiku, trzynastego października na forum Rady Seniorów Powiatowej Radzie. Kantata zaśpiewa trzy piosenki.
Czyli, czyli reasumując, rozmawiam z ikoną Siechnicy.
Przygotowujemy.
<laughs> Tak, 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 bardzo, bardzo się cieszę.
Nie, nie. Cieszę się, jestem, jestem, jestem po prostu wierną i zakochałam się. Jestem stuprocentową siechniczanką, bo popieram i
Tak. Najwspanialsze Siechniczanki są przyjezdne, <laughs> jak,
dziękuję serdecznie. A i jeszcze trzecie, tak,
jak kiedyś śpiewała Irena Santor o warszawiankach, tak tutaj można powiedzieć o Siechniczankach, tak.
o siechniczankach. I mamy siechniczanki, siechniczanki. Mamy melodię swoją. I zaśpiewamy na powiatowym forum.
Super.
I wchodzę w skład również gminę reprezentuje Siechnicę w Radzie Seniorów.
Pięknie, bardzo pięknie.
I jeszcze trzecie marzenie społeczne, ośrodek Domu Kultury albo rozbudować, albo wybrać po nowemu do z prawdziwego zdarzenia Dom Kultury w marzeniach. Trzy, trzy mam.
Ja naliczyłam co najmniej cztery, ale to piękne. <laughs> Także na dziś może czas nas ogranicza. Bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję na dalsze rozmowy i dalsze wspomnienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.